Hej dziewczyny, witam Was ponownie. Przychodzę do Was z recenzją kosmetyków bebeauty, które można dostać w Biedronce. Chodzi konkretnie o płyn micelarny, mój się już akurat skończył, oraz micelarny żel do demakijażu i mycia twarzy. Zacznę może od tego płynu micelarnego. One już są dosyć znane przez większość osób. Z tego, co widziałam, to większość recenzji jest pozytywnych, bo szczerze mówiąc nawet nie widziałam żadnej negatywnej na jego temat. Ja już niestety mój wykończyłam, tutaj jest jeszcze tylko troszeczkę tam, nie wiem, kropelka. Już niedługo wybieram się po następny, ponieważ bardzo fajnie on się spisuje, słuchajcie. Bardzo fajnie zmywa makijaż. Ja jestem z niego bardzo zadowolona. Znaczy byłam, bo teraz już nie jestem, bo już go nie ma. <laughs> Bardzo fajnie zmywa makijaż, oczy, nawet makijaż wodoodporny, nie ma z tym żadnego problemu. Podkład tak samo. Na usunięcie makijażu z całej twarzy tak ze dwa waciki wystarczą na spokojnie i to jeszcze jest i tak dużo, bo to już takie są konkretne poprawki. Na składzie tutaj, jeśli chodzi o, o skład płynu micelarnego, to ja się nie znam właściwie, bo tutaj co? Ja widzę tylko tutaj jakiś pantenol, jakiś tam ekstrakt, ekstrakt, przepraszam, z jakiegoś kwiatka, ale jakiego? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. E, Tutaj jest napisane, że on zawiera... Aha, ekstrakt z malwy, o, jest nawet napisane, ja jestem sierot. Mm, oczyszczające micele zapewniają wysoką skuteczność oczyszczania, delikatnie usuwają makijaż i zanieczyszczenia, nie naruszając barwy hydrolipidowej naskórka. Mm, ekstrakt z malwy działa nawilżająco, zmniejsza nadwrażliwość skóry, a depantenol działa przeciwpodrażnieniowo. E, także szczerze mówiąc, wydaje mi się, że on robi wszystko. Znaczy robi wszystko z tego, co tutaj jest napisane, bo e, po makijażu ta skóra jest taka fajna, ona jest taka miękka. Rano jak wstaję, to po kremie, bo tam ja mam jeszcze ten krem taki, e, którego testowałam, dalej go używam, e, z Sylveco. Jak wam wkleję linka do niego, bo mam całą recenzję na blogu na jego temat. On jest do skóry wrażliwej. Powiem szczerze, jakiejś takiej bardzo wrażliwej skóry nie mam. Wiadomo, ona lubi się zaczerwieniać, e, lubi tam, jak ja mam dużo jakichś takich śladów po, e, po wypryskach i tak dalej. Więc no tutaj z tym nic nie robi, no bo on nie ma nic z tym robić. Nie podrażnia, tak jak jest tutaj napisane. Mm, bardzo fajny, bardzo fajny za niewielką cenę. On chyba kosztuje pięć złotych z tego, co ja pamiętam. No i trzeba uważać, bo on bardzo szybko jest wykupowany. Naprawdę, bardzo. Ja jak akurat byłam, to chyba byłam świeżo po dostawie, więc ich tam było całkiem sporo. No i w ramach tego wzięłam również, bo byłam zainspirowana tym, tym płynem, więc wzięłam również sobie micelarny żel.
No i słuchajcie, ten żel to jest żel do mycia i do makijażu i on jest do, suchy, do skóry suchej i wrażliwej. Ja takiej nie mam, bo ja mam mieszaną z pozatykanymi porami i tak dalej, i tak dalej, więc on tam stricte do mojej skóry nie jest. Natomiast e, chodziło mi generalnie o to, bo ja lubię y, myć twarz pod prysznicem. No i wiadomo, żel pod prysznic to jest zabójstwo dla skóry. E, tak samo jakieś tam, nie wiem, takie Clearasile. Ja tego w ogóle nie używam, bo ja kiedyś to używałam, teraz już stwierdziłam, że ja wrzucam na lód, bo to więcej mi robiło złego niż dobrego, szczerze mówiąc, bo mnie to strasznie podrażniało. No i stwierdziłam, że dobra, wezmę sobie w takim razie taki żel micelarny, skoro to jest takie zachwalane, ten, ten płyn, no to ten pewnie też taki będzie fajny. No i słuchajcie, problem jest taki, że on nie zmywa makijażu. <laughs> Nie wiem, nie wiem jak to się dzieje, ale on no, nie zmywa po prostu, on nie zmywa tego makijażu. Mój chłopak go używa, on jest zadowolony, znaczy zadowolony, jak mi się wydaje, przynajmniej nie narzeka, no bo on nie musi zmywać makijażu, tak? Ja po umyciu twarzy tym czymś e, wychodzę spod prysznica, tak, ogarniam się i tak dalej, biorę wacik, biorę tam jakiś tonik albo ten płyn i ten tonik, ten wacik jest tak brudny, jakbym w ogóle nie zmywała nic z twarzy, autentycznie. Makijaż po tym jest rozmazany, tutaj ładnie takie mam pandziochy pod oczami. E, nie wiem, szczerze mówiąc, co on ma robić. On, znaczy, on nic nie robi, on, może w ten sposób, on po prostu nic nie robi. Ja nic tam nie zauważam. No jeśli on nie zmywa makijażu, słuchajcie, no to, no to o co chodzi w ogóle? No to co on innego może robić tak naprawdę, tak? Nie wiem, nie wiem. On jest tutaj z alergenów i sztucznych barwników. Mm. Tutaj dokładnie oczyszcza z makijażu i zanieczyszczeń. Zmniejsza podrażnienia i zaczerwienienia, posiada właściwości nawilżające, odświeża skórę i pozostawia uczucie komfortu. No nie wiem, czy to jest wszystko możliwe, szczerze mówiąc, już pomijam, no bez tego, że on, no, po, on po prostu nie zmywa tego makijażu. No ja, ja nie wiem, nie wiem, no jestem strasznie rozczarowana tym. Dobrze, on był tani, on chyba też był w cenie około pięciu złotych. No ale w porównaniu do tego płynu, to no to, to, to jest, to jest, to jest, no żal, no żal, dosłownie. Nie wiem, nie polecam wam tego żelu kompletnie, bo ten żel to no, nie wypał totalny, naprawdę. Taki bubel, o, to jest dobre słowo, to jest taki bubel. E, ja go zużyję pewnie, bo to szkoda go tam wyrzucać czy coś. Także on będzie zużyty do końca, no ale już muszę zacząć roz-, rozglądać za czymś następnym. O właśnie, jak macie jakąś propozycję, to napiszcie mi na dole. Jestem ciekawa, bo właśnie szukam jakiegoś takiego dobrego czegoś do mycia twarzy, żeby to nie podrażniało i tak dalej, ale żeby jednak tam e, oczyszczało tą, tą cerę i, i, i żeby, nie wiem, żeby najlepiej, żeby było do mieszanej skóry, o, tak. To by było najlepsze.
No, <laughs> także opinie na temat kosmetyków bebeauty, tych, które posiadam, bo wiem, że jeszcze są inne oczywiście. Ja miałam jeszcze ten krem do rąk, który nakładałam na włosy. Także znacie opinię na temat tych kosmetyków. Ten jest super, idę niedługo po następne opakowanie, jak tylko znajdę chwilę czasu. Natomiast to, no tragedia, tragedia. Nie polecam totalnie. Szkoda nawet tych pięciu złotych, słuchajcie, naprawdę. Także to by było na tyle. Trzymajcie się cieplutko w takim razie i do zobaczenia następnym razem. Pa!